Zapraszamy serdecznie. Pana burmistrza Ębka, wszystkich samorządowców miasta, pan starosta Jankowica, też serdecznie zapraszam. Witamy serdecznie Powiat, wójt gminy Radzyń, pan Wiesław Mazurek. Zapraszamy wszystkie te osoby tutaj wyżej.
Wszyscy głośno!
Tobie oddaję się.
Organizowania Orszaku Trzech Króli jest takim dosyć nowym zwyczajem i to, co warto zauważyć, że jest taką inicjatywą oddolną. To nie jest tak, że został wprowadzony przez hierarchów Kościoła. I to, co warto zauważyć, że angażuje różne środowiska, zwłaszcza środowiska samorządowe. I tak jest u nas w Radzyniu. Tak jest od 4 lat, bo dzisiejszy orszak jest czwartym z kolei. Jesteśmy przekonani, że to wydarzenie tak na stałe wpisze się w kalendarz imprez religijno-kulturalnych w naszym mieście. Scenariusz Orszaku Trzech Króli napisany został przed 20 wiekami. To jest ten, który możemy odczytać z Ewangelii według świętego Mateusza i który wysłuchaliśmy dzisiaj, będąc w kościele na mszy świętej. I teraz dokona się to, co jest takie najistotniejsze, co jest takim obrazowym przedstawieniem tego, o czym napisał ewangelista. Trzej królowie, którzy są przedstawicielami narodów pogańskich, naszymi przedstawicielami, podejdą do Dzieciątka Jezus, by złożyć mu dary. Trzeba powiedzieć, że ci ewangeliczni królowie, którzy przybyli ze wschodu, musieli pokonać dosyć długą drogę i musieli zmagać się z niesprzyjającymi warunkami pogodowymi, zapewne upał, palące słońce, brak wody i tak dalej. My z kolei zmagamy się z innymi trudnościami, mróz, ale też dziękujemy Panu Bogu, że śnieg nie pada, że nie wieje, więc w pierwszej kolejności Panu Bogu to podziękowanie się należy. No i nam jest łatwiej, bo trasę do przebycia mieliśmy krótszą. Więc zapraszam teraz mędrców ze wschodu z darami do Dzieciątka Jezus.
Dzisiaj Betlejem Nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Serdecznie proszę o zabranie głosu dziekana dekanatu radzyńskiego, księdza prałata Romana Wiśniewskiego.
Czcigodny księże proboszczu, panie wójcie, panie burmistrzu, panie starosto, panie wojewodo, bracia i siostry w Chrystusie, uczestnikom i organizatorom składam słowa uznania i gratuluję. I wszystkim życzę tej wiary, która góry przenosi i nawet w mróz prowadzi nas tutaj, gdzie Boże Dziecię. Życzę tej miłości, która ogrzewa całe życie. I ta miłość jest darem Boga, a Duch Święty rozlewa ludzkie serca. Takiej miłości życzę.
Życzę tego zdrowia, jak śpiewamy w pobożnej pieśni, za którym tęskni cały świat. Niech to zdrowie podtrzymuje w tym działaniu dla Ojczyzny i dla Kościoła, tutaj na naszej radzyńskiej ziemi. Dzieciom w sposób szczególny życzę, by wpatrzone w przykład swoich rodziców, nauczycieli, w tych, którzy im przewodzą i prowadzą do dorosłego życia, by zawsze znajdowały ten wzór, który będzie światłem na każdy dzień życia. Raz jeszcze pozdrawiam wszystkich w imieniu księży naszego dekanatu. Wszystkiego najlepszego życzę. Szczęść Boże.
Zapraszamy pana wojewodę, pana Roberta Gmitruczuka.
Czcigodni księża, szanowni samorządowcy, drodzy Państwo, serce się raduje. Serce się raduje, bo już po raz czwarty gromadzimy się i oddajemy cześć Panu Jezusowi w Orszaku Trzech Króli w Radzyniu Podlaskim. Uroczystość Objawiania Pańskiego, Epifania, a w tradycji naszej ludowej Święto Trzech Króli, święto radości i nadziei. Tak jak z nadzieją wchodzimy w 2017 rok. Z tej okazji chciałbym wszystkim zgromadzonym, Państwa rodzinom, najbliższym, życzyć na ten nadchodzący nowy 2017 rok zdrowia, szczęścia, radości, spełnienia planów, zamierzeń i Bożego błogosławieństwa. Bo tak jak mówi piękna polska kolenda, podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Pasterze, grając to się dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze, Tobie serca ochotnego o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
Zapraszam pana starostę.
Zaraz pójdziemy do domu, zrobimy herbatę z cytryną, zagrzejemy się, weźmiemy do ręki kredę, którą dostaliśmy w kościele i napiszemy na drzwiach KMB. I będzie to najpiękniejsze życzenie, jakie można było sobie wymyśleć. Bo to będzie znaczyło ni mniej, nic więcej, tylko niech Chrystus błogosławi temu domowi. To jest życzenie, które idzie przez cały rok, nie tylko z domem, bo dom to nie budynek, a dom to ludzie. I wszystkim tym, którzy do tego domu będą zachodzić. A tak po ludzku chciałem jeszcze życzyć pokoju. Takiego pokoju dla całego świata, dla naszej ojczyzny, ale i dla każdej rodziny i tego pokoju takiego głębokiego w sercu zgromadzonego. A potem wolności, bo wolność to kreatywność, a kreatywność to dobrobyt. A potem jeszcze miłości, a na koniec nadziei, żeby te wszystkie życzenia się spełniły. Szczęść Boże na 2017 rok. Szczęść Boże.
Panie burmistrzu, zapraszamy.
Czcigodni duszpasterze, szanowni państwo, ja myślę, że wszystkich nas napełnia taka wielka radość, że możemy tą drogą, jaką przemierzali trzej mędrcowie, podążać i prowadzić również tych najmłodszych tą drogą, drogą Bożą drogą, tak aby rzeczywiście utrwalać przede wszystkim wiarę, naszą świętą katolicką wiarę, ale również tą wielką kulturę i zwyczaje, nasze polskie zwyczaje, które są tak bardzo dla nas cenne. Niech to, co dzisiaj czynimy, niech to promienieje nie tylko na Polskę, ale w ogóle na świat, na Europę, tak abyśmy dawali ten najpiękniejszy przykład trwania przy tych najpiękniejszych wartościach, które nam dał Pan Jezus. Wszystkim serdecznie dziękuję. Ja chciałbym serdecznie podziękować panu wójtowi również za tą szopkę betlejemską, którą tutaj akurat pan wójt Skonstruował i przywiózł. Ale chciałbym równie serdecznie podziękować księdzu Andrzejowi Kieliszkowi, wszystkim kapłanom naszego dekanatu, wszystkim naszym zacnym gościom za to, że uświetnili tą dzisiejszą uroczystość swoją obecnością. Serdeczne Bóg zapłać i wszystkim życzę wszystkiego, co najlepsze. Błogosławieństwa Bożego na nowy 2017 rok. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, prosimy o słowo.
Czcigodni kapłani, dostojni Państwo, kochani, wiecie, że wszystkim dobrze życzę. Przed chwilą pan burmistrz bardzo miło powiedział, że to ja wykonałem. Ja Panu Bogu dziękuję, że mam wspaniałych mieszkańców i to oni są twórcami tej szopki. Ale jest to miłe i bardzo dziękuję, że dobrze nam się współpracuje, że mogliśmy wspólnie z panem burmistrzem przygotować tę dzisiejszą uroczystość pod przewodnictwem księdza kanonika Andrzeja Kieliszka, proboszcza parafii Świętej Trójcy. Szanowni Państwo, niech to rok 2017, ledwo co rozpoczęty, będzie szczęśliwy dla Was wszystkich. Bądźcie szczęśliwi, to znaczy zdrowi, bo to jest chyba najważniejsze, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, ale żebyśmy też z optymizmem patrzyli na ten rok, żeby te zamierzenia, które są przed Państwem, udało się wspólnie spędzić i żeby był wyjątkowy spokój i miłość w naszej ukochanej ojczyźnie. Wszystkiego najlepszego.
Prosimy dwie zwrotki kolejnej kolędy.
Który woli nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a ziemi, a na ziemi pokój. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a ziemi, a na ziemi pokój. Dziwi się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za wiece. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a ziemi, a na ziemi pokój. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a ziemi, a na ziemi pokój.
Za wypożyczenie zwierząt Bóg zapłać Państwu, Agnieszce i Romanowi Borysiukom z miejscowości Główne.
Jak serce się raduje, jako inicjatora, że tak powiem, spiritus movens, jak się to <laughs> mówiło, tej inicjatywy w Radzyniu?
To się pięknie mówi, tak jest, oczywiście jest to ogromna przyjemność i radość, że 4 lata temu rozpoczęliśmy ten piękny zwyczaj tutaj na ziemi radzyńskiej wraz z księdzem proboszczem Andrzejem Kieliszkiem, z księdzem wikarym Mariuszem Baranem, który dzisiaj przewodzi orszakowi w Białej Podlaskiej, oraz z panem wójtem Wiesławem Mazurkiem.
Naprawdę tu jest taka ambitna kolekcja tych zwierząt. Dzieciaki podchodzą, głaszczą, robią sobie zdjęcia i będzie ku temu okazja bezpośrednio po tym, jak my stąd odejdziemy, żeby zdjęcia sobie robić i te zwierzątka pooglądać, a nawet pogłaskać. Kordian Organizatorem tych prac tu przy szopce, tak jak to pan burmistrz powiedział, był wójt gminy Radzyń Podlaski, pan Wiesław Mazurek. Serdeczny Bóg zapłać. Za nagłośnienie tutaj odpowiadał pan burmistrz,
Obawialiśmy się, czy będzie to taka forma będzie sprzyjała zainteresowaniu mieszkańców.
ale zaangażował się w to też dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury, pan Paweł Żochowski. Serdeczny Bóg zapłać.
Nasze obawy rozwiało już pierwszy Marsz Trzech Króli, pierwszy orszak.
Udostępnienie prądu też po stronie pana starosty, za to też dziękujemy.
Było bardzo dużo osób, tak jak dzisiaj widzimy, chociaż jest bardzo zimno, ale gorące serca spowodowały, że bardzo dużo dzieci, młodzieży i osób starszych.
Korony i śpiewniki, jak co roku, sprezentowała nam Fundacja Senatora Grzegorza Biereckiego, Kocham Podlasie. Tu też staraniem pana wojewody Roberta Gmitruczuka, który przypomniał o tym, żeby te akcesoria dotarły do nas.
Bardzo się cieszymy z tego, że to właśnie przez
Za prowadzenie śpiewu na trasie Bóg zapłać panu Skowronowi i osobom towarzyszącym, instrumentalistom, wokalistom.
ostatnie lata tutaj nie tylko mieszkańcy miasta, nie tylko mieszkańcy gminy, ale całego powiatu radzyńskiego mogą w ten sposób uświetnić i cieszyć się z tego, że ponad 2000 lat temu został objawiony nam Pan Bóg, Jezus Chrystus jako Syn Boży.
Było zaplanowane tutaj trochę ambitniej, pan Wojciech Kwiatek ze swoim zespołem miał tutaj koncert dać, ale nie wyszło. Jest, tak? Jest, ale dziękujemy, ale chyba koncertu nie będzie, bo jest za zimno, instrumenty pozamarzały, czy też palce przymarzają do klawiszy.
Proszę Robert Gmitruczuk, wicewojewoda lubelski. Dzięki serdeczne.
Ja proboszczowi dużo życzę, że tak pięknie poprowadził. Niech mu Bóg da zdrowie, tak jak zawsze w każdym jednym roku.
Przed 20 wiekami, ale my teraz ten scenariusz staramy się jakoś realizować. Jest to taka inicjatywa, która może dlatego, że jest też taką inicjatywą szkolną, to cieszy się dużą popularnością, integruje różne środowiska, środowisko kościelne i to samorządowe i mieszkańców. Ma wymiar i religijny, i wymiar jakiegoś festynu. Myślę, że to jest w tym wszystkim piękne. Dla ludzi jest to okazja i do wyznania wiary. Myślę, że
I wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
I wszystkie wioski z miastami, a słowo całe się stało i mieszkało między nami. Chrystus rodzi i nam na
Zapłać jeszcze raz wszystkim za udział. Wszystkim mieszkańcom Radzynia za to, że przybyli, nie przelękli się mrozu i dali piękne świadectwo swojej wiary. Zapraszamy za rok, może temperatura będzie niższa i warunki pogodowe bardziej sprzyjają. Ja może jeszcze tak podziękuję, jeśli wytrzymamy 3 minuty, tym osobom, które w sposób szczególny zaangażowały się w przygotowanie tej dzisiejszej uroczystości. Zabudowę szopki mieszkańcom Siedlanowa, tu się zaangażowali Mariusz Cholewa, główny budowniczy, Jerzy Walczyna, radny gminy, Henryk Rosiński, sołtys wsi Siedlanów, Ryszard Leżuch, Tomasz Kisiel. Za organizację transportu szopki to na ręce pana komendanta powiatowej policji w Radzyniu, inspektora Zbigniewa Krzosa. Angażowali się też strażacy. Podziękowania na ręce prezesa OSP w Płudach Jerzego Bednarczyka i prezesa OSP w Ustrzeszy Krzysztofa Kochnio. Zapłać pracownikom Urzędu Gminy Radzyń Podlaski.